Witam na zachodnim szlaku. Tutaj takie zakupy nietypowe, z tak zwane słoikowe. My mamy tak, że uwielbiamy mieć w słoikach takie różne rzeczy. Akurat teraz już jest pusto w domu, było, bo teraz już nie jest pusto. Ym, mieliśmy tylko ogórki kiszone i takie śląskie ogórki, które jak tu rozmawiałam ze Ślązaczką, to to nie są <laughs> śląskie, na Śląsku ich się nie zna. Natomiast y, peklowane, piklowane w Polsce coś takiego chyba to się w miarę nazywa. Przepyszne są te śląskie ogórki i ogórki kiszone są z tej samej firmy i też są przepyszne i my je właśnie kupujemy, także jeszcze mamy to, ale żadnych innych słoików już nie mieliśmy w domu, także omówię Wam troszeczkę słoików, które kupujemy. I teraz zaczniemy najpierw tradycyjnie od początku rachunku, tak będzie najprościej. Zwykłe dwa tostowe chleby, one są te małe tostowe po pięćset gramów, po osiemdziesiąt osiem centów, natomiast to są właściwie niezwykłe, bo to są ten masłowy tost. To nie jest zwykły tost, to jest ten taki lepsiejszy i on <laughs> był w promocji, bo normalnie ten y, zwykły chleb, on chyba siedemset pięćdziesiąt gramów, euro tam dziesięć, euro dwadzieścia kosztuje, a ten masłowy, on jest dużo droższy, ale było w promocji, więc wzięliśmy dwie sztuki. Tak to chcieliśmy kupić chleb tostowy, tylko powiem Wam szczerze, kupilibyśmy zwykły, a tak to wzięliśmy masłowy, bo jest w promocji. No, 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 no. Takie to są kombinacje alpejskie. <laughs> Niedaleko Alp. O. Dobrze, mamy. I teraz tak, ym, dwa razy taki słoik Wam pokażę po dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Ja to uwielbiam. W ogóle chciałam kupić kalafiora takiego, ale tutaj nie było w tym sklepie właśnie samego kalafiora, więc kupiłam takie też pikle, to mix, yy, party mix, no różnie to jest nazywane. To są i cebulki, i ogórki korniszony, i marcheweczka, jest i kalafior. I tam jeszcze powinna być schowana ta kolby małe kukurydzy gdzieś tam, na pewno są schowane. Także dwa słoiczki sobie tego wybrałam, bo ja to uwielbiam. <clears throat> Nie wiem, jak to się mówi, peklowane chyba, ale warzywa, ale, ale mówię. Kurczę, te niebieskie paragony, widzicie, jak są jasne paragony, białe, to nie ma problemu z ostrością. O, mamy, mamy. Następnie mamy papryki Japanello po dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Dwa razy mm, Kapusta kiszona, młoda, świeża kapusta kiszona, zaraz Wam ją pokażę. Natomiast tak, to jest ona chyba po czterysta gramów i jest jeden czterdzieści dziewięć, to jest bardzo droga, ale nie mogę nigdzie znaleźć. Ja zawsze lubiłam na wiosnę, były takie kilogramowe te kapusty kiszone i, y, kosztowały dziewięćdziesiąt dziewięć centów za kilogram, tak czterysta gramów. Natomiast nie mogę jej kompletnie nigdzie znaleźć. I ta taka w pojemniczkach, to są i w Kauflandzie, no w każdym sklepie one są, w kilogramowych takich kwadratowych pojemnikach. E, słuchajcie, to ona nie jest do gotowania, ona nie jest do niczego, tylko to jest właśnie taka do jedzenia, kompletnie jest do jedzenia. Otwiera się i je, surówkowa, i ta jest z, z zieloną papryką, natomiast różne, zawsze różniste były rodzaje. Przepyszne, ja to uwielbiam po prostu tą ich sałatę, taką młodą kapustę kiszoną. Jak widzicie, to nie jest typowa kiszona, tylko właśnie biała, taka inaczej wyglądająca. Mamy ostrość. <laughs> To to, aha, te papryki japanello to kupiliśmy w normie, był olbrzymi ten słoik po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, tak jak te oliwki takie królewskie są. Natomiast u nas tak dużo tego nie idzie, tego japanello. No na pizzę sobie położymy i tak czasami do kanapki po troszeczku weźmiemy, także to są, ym, krojone czasami jak robię naleśniki z szynką, serem, to żeby coś, y, takiego fajnego smaku dodało, to takie czy czerwone papryki, czy te japanello wyjmuję i dodaję. No przydaje się taki słoik w domu. I to jest, o widzicie, trzysta czterdzieści gramów z tą zalewą i sto dziewięćdziesiąt gramów same odcedzone. Na przykład ja nie lubię bardzo, zresztą u mnie w domu się nie je ogólnie, nikt z nas nie lubi tej bardzo ostrej takiej papryki. No nie lubimy za ostro, lubimy sobie tam pieprzu sypnąć, ale normalny, żeby był smak, a nie, nie bardzo ostre. Kupiliśmy mnóstwo jedzenia dla kotów, były przecenione, to przykładowo Wam przyniosę i pokażę za chwilę. Ok, przyniosłam jedzenie dla kotów. Było dużo takich poprzecenianych z sześćdziesięciu dziewięciu centów na trzydzieści, nie pięćdziesiąt dziewięć. I to jest ta turecka. No, no, no. <laughs> Wiecie, o co chodzi? I tutaj była chyba wątróbeczka, to będzie. Nie mogę tutaj przeczytać, ale chyba tak.
Wiem, że tam mój mąż to patrzył w sklepie, to była i wątróbka. Za drobny jest dla mnie, yy, nie widzę, powiem Wam szczerze, nie mogę, nie mogę przeczytać. Okej, nie będę rzeźbić, bo nie mogę przeczytać, natomiast była duża przecena. osiemdziesiąt pięć gramów, to nawet nie wiem ile ma gramów. Też osiemdziesiąt pięć gramów i takiego dużo pokupowaliśmy, wszystkie właściwie, które było. My nie mamy swoich kotów, natomiast my je nazywamy, że to są nasze koty, bo one żyją na zewnątrz. Natomiast u nas się <laughs> żywią, przychodzą na jedzenie i, i miauczą, pogadają, myszy złowią, także do domu żadne myszy nam nie wchodzą. No, są nasze koty i nie są, tak? Młode koty jak się rodzą u sąsiadów, to gdzieś tam one się rozchodzą właśnie, bo te stare koty je przeganiają, jak podrastają. No i u nas tu nie było kota i się pojawiła jedna kotka rok temu, potem przyszedł inny, potem różne jeszcze przychodziły, ale odchodziły. A tak w tej chwili to jest docelowo dwa koty u nas są na stałe i, i mieszkają tam, <laughs> gdzie sobie do sąsiadów pójdą, przytulą się do krówki, najedzą się, napiją mleka, u nas się najedzą, zresztą od sąsiadów koty też do nas przychodzą, jedzą, bo ostatnio sąsiad przyszedł, tam miał jakąś sprawę, spojrzał i o, moje koty, lepsze jedzenie im dajecie. No tak, zaczął się śmiać, także tak u nas to wygląda życie na wsi. Ale głównie są stałe dwa koty, które można powiedzieć są nasze i nie są nasze, tak? Bo po prostu się przypałętały i są dlatego nasze. To dużo tego pokupowaliśmy, wszystko co było. I tyle będzie na temat kotów. Mm, y, takie cebulki jeden sześćdziesiąt dziewięć. A! To jest taki korzeń. I teraz ja Wam nie opowiem, co to jest za korzeń. To jest taki czarny korzeń. <laughs> Ja nie wiem, czy to jest w Polsce. On jest, jak widzicie, to nie jest chrzan. To jest takie coś z Azji. Wow, ale mi butelka strzela. To jest takie coś z Azji. <laughs> Okej, widzicie, taki słoik. Nie wiem, czy to jest w Polsce, czy wy to znacie. Korzeń taki jest. <laughs> Przepraszam was. pięć, cztery, pięćset czterdzieści gramów razem z tą zalewą i trzysta dwadzieścia gramów jest samego. Że tak powiem, okej.
Będę jadła korzonki. Kurczę, no. Mamy kontakt, mamy kontakt. Następnie co tam jest? zero siedemdziesiąt pięć. A, dziewczynka. Wino z Rumunii kupiliśmy. Mój mąż raz kupił, zasmakowało mu i dzisiaj znaleźliśmy identyczne i wzięliśmy dwie butelki po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest czerwone wino, bardzo mojemu mężowi smakuje. Ja nie jestem zwolenniczką czerwonego wina i tam troszeczkę spróbowałam, ale tak. Ja to po tej koronie nie za bardzo jeszcze, jeszcze mam smak, więc może ono jest i dobre, <laughs> a mnie nie tego. Ale mój mąż uwielbia to wino, więc mu wzięliśmy po siedemdziesiąt pięć mililitrów aus Rumänien. Dwie butelki wzięte są. Mąż mój też nie lubi czerwonych win. Czerwone wina francuskie tylko do potrawy, ale to też nie za często i minimalnie, bo są bardzo ciężkie i generalnie nie pija czerwonych win. A to wino mu akurat smakuje. To mamy winko. Czekajcie, czekajcie, przepraszam Was bardzo, bo się nie mogę odnaleźć. Jest winko. Następnie są bułki jeden dziewiętnaście. Pamiętacie, w normie kupiliśmy sześć bułek z ziarnami jeden dziewiętnaście. Natomiast tutaj kupiliśmy zwykłe bułki, jest ich osiem sztuk, za chwilę pokażę. Również euro dziewiętnaście. Natomiast jak myśmy przyjechali, one, słuchajcie, albo po sześćdziesiąt dziewięć centów były bułki, albo po osiemdziesiąt dziewięć centów, już tego dokładnie nie pamiętam. No i oczywiście, ponieważ byliśmy w innym miasteczku, to udało się wrapy kupić. Mój syn będzie szczęśliwy, jeszcze ich nie widział. Po euro dziewiętnaście są wrapy, normalnie kupowane wrapy, yy, i tu jest sześć sztuk. O, i te bułki teraz przyniosę, pokażę Wam. osiem sztuk takich zwykłych bułek, też do pieczenia. No, o, tu dobrze widać, jaka to jest bułka. Ona troszkę podpieczona jakoś i samemu się dopieka świeżutką, chrupiącą bułeczkę ma się na śniadanie.
To już mamy. Dwa razy Nestle lody. To zaraz Wam też przyjdę, pokażę. Yy, trzy czterdzieści dziewięć. To muszą być lody, bo ja nie widzę nic innego Nestle. Tak, rzeczywiście, słuchajcie, to są lody. To jest pięć sztuk lodów takich um, wasamelon, czyli um, arbuz. Arbuz. My jadamy arbuza, mój młodszy syn nie za bardzo lubi, ale uwielbia te lody i my mu kupujemy. One są drogie, ale on je uwielbia, więc nie ma takiej ceny, żeby mu nie kupić. On naprawdę rzadko o coś prosi, żeby mu kupić. Następnie mamy słoik tomaten paprika. To jest też nieduży, kupiliśmy siedemdziesiąt dziewięć centów, bo to też się po troszeczku daje. dziewięćdziesiąt dziewięć centów kapusta czerwona, też zdrożała, była po pięćdziesiąt dziewięć centów, jak przyjechaliśmy. I puszta salat, przepyszna puszta salat, jeden sześćdziesiąt dziewięć, chyba też zdrożała. Natomiast nie pamiętam, po ile jest. Kto mieszka w Niemczech, ewentualnie ma możliwość robienia zakupów w Polsce. Nie wiem, czy w Polsce jest puszta salat. To nie jest ostre, tak jak myśmy na początku myśleli, że to jest węgierskie. To jest po prostu wspaniałe. To jest tak pyszne, powiem Wam szczerze. Może być zimowa, ale my to cały rok jemy i to jest sześćset siedemdziesiąt gramów, bez zalewy trzysta siedemdziesiąt pokrojone. To jest ogórek, chyba seler, marchewka, papryka, cebulka, różne takie rzeczy. To jest ta puszta salat. Tu jest bardzo, ona jest miękka, bardzo smaczna. Są oczywiście firmowe droższe, natomiast powiem szczerze, nie kupiłam firmowej droższej, bo ta nam smakuje. Tak, dlatego my to ją kupujemy. I tu macie znowu co? Gwarancję, słuchajcie, jakość z, ba- z Bayernu, tak? Qualität aus Bayern, czyli to jest najlepsza i dlatego nie będę jej kupować, nie będę szukać innej, tylko będę tą kupować. To jest taki klasyczny słoik, sześćset pięćdziesiąt gramów, tutaj zalewy to jest nie za dużo. I zwykła papryka, taka, wiecie co, o, taka właśnie. Tu się nazywa tomaten papryka, czyli papryka jak gdyby pomidorowa, to jest taka zwykła totalnie papryka, bo kupiliśmy też świeżą. I ona jest pokrojona sobie w takie paseczki. Ja na ogół jak właśnie daję do dań, to muszę kroić takie paseczki, więc przyznam szczerze, że lubię <laughs> kupić jak mam już pokrojoną. I wiem, że to nie będzie tak jak w Polsce czasami bywało, że zgniła, spleśniała, to odkroiłam i co się dało, to się dorzuciło do słoika. Nie, to jest normalna. trzysta dwadzieścia gramów z zalewą, sto sześćdziesiąt pięć gramów bez zalewy. Tak jak mówię, to jest małe bardzo słoik. I ze słoików to mamy chyba już omówione, jeszcze tylko cebulka ta srebrna jest kupiona.
Ale to zaraz też ją zobaczymy. Mhm. Skrzydełka, dawno już też nie kupowaliśmy skrzydełek, trzy sześćdziesiąt dziewięć. Szmant to jest rodzaj śmietany, osiemdziesiąt dziewięć centów. A, to już za dużo jest pozycji. Skrzydełka są dwa rodzaje, drugie są chyba barbecue, natomiast to są mm, knoblauch, czosnek, czosnek z miodem i, i z takimi ziołami. Niesamowicie, słuchajcie, one są, bardzo je uwielbiamy. siedemset pięćdziesiąt gramów ma ten bojtel i po prostu, no wspaniałe, słuchajcie, są. Można je kupić w każdym sklepie. My akurat kupiliśmy w Edece, w Rewe też były smaczne. One w każdym sklepie, w Netto kupicie, natomiast w każdym sklepie mają inny troszeczkę smak. Mimo, ohoho, już rozrabiam, zamaczam jeszcze taki brzydki rachunek i <laughs> zamaczam. Mimo że niby ta sama cena, natomiast inny producent robił inne przyprawy i inaczej to smakuje. Szmant osiemdziesiąt dziewięć centów. To jest rodzaj śmietany, nie wiem, czy wszyscy wiecie, jest u mnie filmik o śmietanach, natomiast to jest i tak bardzo biedny filmik, bo tych śmietan jest dziesięć pięćdziesiąt razy więcej niż ja używam. To jest gęsta śmietana, którą dosłownie można kroić. Ma dwadzieścia parę procent tłuszczu. Ona jest bardzo kwaśna, nie nadaje się do gotowania, bo do gotowania tu się używa śmietan powyżej trzydziestu procent. Te się nie ważą, te śmietany. I słuchajcie, ja używam do owoców, na przykład jak buraczki robię ze śmietaną, takie gotowane, takie różne rzeczy, czy do pieczenia, do, do jakichś warzyw dodaję, to, to właśnie tego szmanda przeważnie. Zwykły szmand też robię na przykład z ogórkiem, ze śmietaną, tak jak po polsku, wiecie, taką sałatkę się robi do obiadu, do śniadania, no to z tym szmandem. Okej. No się nagadałam. Mini gurken. trzy euro za kilogram, to są takie, i to też są tutaj aus Bayern, to są o, takie malutkie rzeczywiście ogóreczki, jak widzicie. O, mniejsze od dłoni. No w Polsce to akurat to znacie, tutaj u nas tego jest niedużo. Myśmy kupili dwa, cztery, sześć sztuk. No to kosztowało nas to, ojej, ten rachunek. Euro pięćdziesiąt pięć za sześć takich małych sztuk, gdzie normalnie ogórek kosztuje teraz około czterdziestu pięćdziesięciu centów. Taka jest smaka, tylko, y, y, taka <laughs> jest cena normalnego ogórka, tylko on jest bardzo ten długi. W Polsce to się mówi o szklarniowe, a tu są normalne ogórki sałatkowe, tak, to są te długie, a tutaj tych małych u mnie przynajmniej w mojej części się nie kupi, rzadko mol są w sklepie.
Uff, i dzisiaj były i je wzięłam. Felix. Kupiony dla kotów przysmaki po dziewięćdziesiąt dziewięć centów. To takie. To już nie było w przecenie. Niech sobie pojedzą. Proszę bardzo, jeden jest Felix. O. Zwykłe przysmaki i to też. To są malutkie, że tak powiem, po czterdzieści gramów, po dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Kupiliśmy też puszki rybne dla kotów. Mam nadzieję, że gdzieś je odnajdę. Powinny już tutaj być. Gdzieś nisko. Felix, Felix. Następnie papryka euro dziewięćdziesiąt dziewięć. W innym sklepie widzieliśmy, była za euro czterdzieści dziewięć, natomiast była brzydka, nam się nie podobała. W ogóle to nie jest jeszcze sezon na paprykę, więc jest ciężko ją kupić, no ale, ale, ale kupiliśmy pół kilograma to jest, czyli cztery euro za kilogram. W promocji jest po dziewięćdziesiąt dziewięć centów, normalna cena około półtora euro za kilogram. I kupiliśmy tam kilka jeszcze puszek jedzeniowych tego mokrego dla kota, czterdzieści dziewięć centów. Jak myśmy przyjechali, kosztowały po dwadzieścia dziewięć centów. To, co mówiłam, jedzenie dla kotów, dla psów bardzo zdrożało. Natomiast zobaczcie, teraz kosztuje czterdzieści dziewięć centów i z tego, co widzieliśmy, to jest taka normalna puszka, wielkość. To czy Kitty Cat Whiskas. Whiskas kosztuje pięćdziesiąt dziewięć centów, czyli dziesięć centów puszka więcej Whiskasa kosztuje niż taka zwykła w Netto, czy, czy te najtańsze po prostu, no. Natomiast nasze koty uwielbiają to jedzenie, zamieszkały u nas specjalnie i, i bardzo im odpowiada to, je, to nasze jedzenie. Co my tu jeszcze mamy? Chyba to wszystko mamy. Tu dla kotów, dla kotów, dla kotów. Dokładnie, to są już wszystko dla kotów, czyli za te zakupy wydaliśmy pięćdziesiąt prawie euro. To są takie zakupy. Kurczę, jak mi to wszystko, nie wiem co mi, fakt, że jest wieczór, nagrywam, także prawdopodobnie to jest e, problemem. Tego kociego jedzenia jest dużo, dużo więcej, natomiast tutaj nie chciało mi się go przynosić, tylko tak przykładowo chciałam Wam pokazać, jakie są ceny i co tu jest dostępne. I zapraszam Was na kolejne filmiki. Dziękuję Wam wszystkim bardzo za, za miłe przyjęcie, za miłe komentarze. Dziękuję za subskrypcję kanału i, oglądaj, i oglądanie Cieszę się, że, że Was tu przybywa, że coraz nowych mamy widzów. E, oczywiście stałym oglądaczom, <laughs> subskrybentom bardzo dziękuję, którzy tu są bardzo długo ze mną. Cieszę się, że nie zanudziłam Was, nie odeszliście z tego kanału, tylko jesteście cały czas. I zapraszam do komentowania, piszcie, co Was interesuje, jakie tematy byście chcieli, żebym poruszała. Jak tylko zakupy, to zakupy, natomiast zachęcam do komentowania, do zadawania pytań. Trzymajcie się zdrowo, ciepło, pozdrawiam, pa pa!